Stabilitas loci.
Sposobem życia w kwarantannie. Ostatnio zaprezentowaliśmy litanię zalet, które wiążą się ze Stabilitas loci. Dziś dla równowagi katalog trudności i niebezpieczeństw, które wypływają.
Z przebywania w jednym miejscu.
Myślę, że wadliwe podejście do Stabilitas loci ma takie dwa bieguny. Z jednej strony jest to źle przeżywana stałość, a z drugiej błędnie rozumiana zmienność. Stałość, która jest wartością, i chcieliśmy to pokazać w wielu poprzednich odcinkach, może zostać potraktowana bardzo instrumentalnie.
Źle rozumiana stanowi pewne niebezpieczeństwo w życiu człowieka, zarówno w życiu codziennym, jak i w życiu duchowym. Egoizm we wspólnocie prowadzi do uwicia sobie własnego gniazdka, miejsca, gdzie czuję się bezpiecznie, gdzie chcę być sam i to jest największe zagrożenie. Chcę być sam.
Zaraz do tego dochodzi zwykle wygodnictwo, segregowanie obowiązków, angażuję się tylko w to, co lubię, te trudniejsze, bardziej skomplikowane, bardziej wymagające spycham na innych albo odkładam na później,
Ewentualnie angażuję się tylko w to, co muszę, co wynika z moich obowiązków. Kolejna trudność to znajomość drugiej osoby. Czasem wydaje nam się, że tak znamy drugą osobę, mamę, ciocię, babcię, z którą mieszkamy, czy naszego tatę, czy mojego współbrata,
że już niczym nas nie zaskoczy.
i że nawet nie chcemy prosić go o pomoc, bo wydaje nam się, że się nie zgodzi, albo że głupio odpowie. To kolejna trudność, by podchodzić do tych osób z całkowicie nowym, świeżym spojrzeniem na co dzień.
Wtedy również z łatwością może w samo południe pojawić się acedia, niechęć do wysiłku duchowego, która również może mieć postać nudy, niezadowolenia, odrętwienia albo w zupełnej skrajności nadaktywności i pośpiechu. Jan Kasjan uważa, że z acedii wyrastają z kolei następne niezbyt przyjemne postawy, wady, które dotyczą nie tylko mnie, ale też wspólnoty, próżniactwo, ospałość, niepokój, włóczenie się bez celu, niestałość, plotkarstwo, wścibstwo.
Kolejna trudność w stałości to czasem niestety znoszenie siebie nawzajem, bo nie mam wpływu na to, co dzieje się z drugim człowiekiem albo gdzie on będzie przebywał akurat w tej chwili. Czasem nie chcę na kogoś patrzeć, bo ja mam zły dzień albo ktoś przysłowiowo nadepnął mi na piętę i mnie coś kuje w środku, gdy go widzę. Więc jest to trudność i zmaganie się z tym, czym jest prawdziwe przebaczenie, o którym mówi Chrystus. Tak, by wyjść do drugiego człowieka i nie mieć do niego uprzedzeń, mimo swoich słabości.
Drugi biegun to zmienność jako lekarstwo samo w sobie, jako antidotum na wszystko. Skoro stałość mi nie wychodzi, nie działa, nie rozwija mnie, wobec tego podejmę zmienność, która mnie uratuje. A więc szukam nowych rzeczy, nowych miejsc, nowych doznań. Skoro tu jest mi źle, tam gdzieś będzie mi dobrze.
No jednak bądź co bądź życie w rodzinie, czy to w rodzinie klasycznej powiedzmy, czy w rodzinie zakonnej, to życie pewnym schematem. Mamy stały rytm dnia, spotykamy się w określonych miejscach, o określonym czasie na posiłek, na wspólną rozmowę, na kawę, czy po prostu, żeby z sobą posiedzieć i nie jest to nic złego. Myślę, że chodzi o to, żeby nie zagubić w tym schemacie drugiego człowieka, a idąc krok dalej, w tym schemacie, który też nam się pojawia w modlitwie, bo w pewien sposób zaczynamy modlitwę, w pewien sposób ją rozwijamy, dla nas właściwy i do nas przede wszystkim przemawiający i w pewien sposób ją kończymy, żeby w tym schemacie nie zatracić istoty, którą jest rozmowa z Bogiem, a w rodzinie spotkanie z drugim człowiekiem.
Stabilitas jest wymagające, ale z pewnością nie jest to bezruch, nie jest to niedziałanie, nie jest to stagnacja. Stabilitas jest rozwojem.
Ale też nie jest miejscem do rewolucji. To takie podążanie, które kieruje nas ku jasno wytyczonym celom, spokojnie, systematycznie, planowo, z pełnym otwarciem się na nowości, które przynosi nam nasza codzienność. Wydaje się, że odpowiedź na te wszystkie trudności stanowi styl życia, który proponuje nam święty ojciec Filip, by żyć w pokorze, radość.
W końcu to jego pomysł. I radości. I pokora. A zatem witaj w domu.
Do usłyszenia w czwartek o 16:16.